Kochani, kochani, nie uwierzycie, co ja tutaj robię. Przyjechałam do Warszawy, no i tutaj jest hotel Bristol i zobaczcie, ile tu ludzi. Wiecie, na kogo czekają? Na dziadków z Iron Maiden. Zobaczcie. Lamborghini z Estonii, nasze niemieckie Mercedesy. Większość to w ogóle w Polsce pod takimi hotelami. To właśnie pod takimi hotelami to Mercedesów. No i ja w ramach tego, że sobie odpoczywam, bo się znowu nabiegałam jak, jak durna. <laughs> Mój, mój urlop w Warszawie i moje przygody. No to czekam na tych dziadków z Iron Maiden. To bym wam też pokazała tych dziadków z Iron Maiden. Ale oni się chyba nie kwapią, żeby sobie przyjść. Zobaczcie na tutaj w którymś z tych balkoników pewnie patrzą na te tłumiki ludzi i śmieją się z nich, <laughs> że czeka, wszyscy czekają na nich. Na Starowce. Dzisiaj jest pierwszy y, sierpień. Boże, już sierpień, jak ten czas szybko leci. Ja jestem w Warszawie. Dzisiaj będą obchody rocznicy Powstania Warszawskiego, więc dzieje się, słuchajcie, na Placu Piłsudskiego ustawiona jest, ustawiona jest scena, na której będzie wojsko śpiewało, słuchajcie. Ja już dzisiaj biegałam, po prostu Warszawa jest cudna, ale męcząca, no, okropnie, strasznie. A wiecie, a ja rano zawsze wstaję, piję swoją herbatkę i biegam, a potem już tak nie chce mi się, kąpię się i nie chce mi się już nic robić, tylko wychodzę i patrzę, jakie to dzisiaj atrakcje będą w Warszawie. Dobra, bo nie mam za dużo miejsca, jak będzie Iron Maiden wychodził, to się z wami łączę. Pozdrawiam, zobaczcie, co ja dla was robię. Czekam, żeby wam pokazać tych dziadków z Iron Maiden. Pozdrawiam, kochani.